Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam Was ponownie w Cinderelli. Na początku małe ogłoszenia, kochani, od przyszłego tygodnia idę na chorobowe, a więc odcinki prawdopodobnie będzie się pojawiał jeden na tydzień. Jeżeli ktoś jest ciekawy, kiedy, jaki odcinek, z czego, jak, to zapraszam, słuchajcie, na fanpage'a, macie w opisie. No i co? I to chyba, słuchajcie, tyle, dlatego proszę, żeby nie pojawiały się jakieś pytania, kiedy Cinderella, kiedy Cinderella, ponieważ no ja jestem chora i no z tego powodu nie będę w stanie w ogóle czegokolwiek nagrywać. Więc mam nadzieję, że to zrozumiecie i poczekacie. Bądź co było w zeszłym odcinku? W zeszłym odcinku Karma był na nas zły i się zamknął w pokoju i nie wyłazi stamtąd, wstrętny dziad. A my co? My szukamy czegoś dla niego i z tego co widzę, to powróciliśmy do sprzedawcy z wcześniej. Okej, co masz nam do zaoferowania, mój drogi panie? Witam, madame, sir, jak mogę wam dzisiaj pomóc? Czy masz może jakąś biżuterię, która wygląda jak róża? Mężczyzna pokazuje mi różne kolczyki, które są właśnie w tym kształcie. Zaraz potem pokazuje mi naszyjniki, a ja nagle zdaję sobie sprawę, że to, co szukam, jest dla panienki Karmy, a nie tak naprawdę dla Kloda. Moje oczy prześlizgują się po wystawie niemal w poddańczym geście, ale zaraz potem zauważam różę, która przyciąga mój wzrok. Ma ona doczepiony łańcuszek, ale wydaje mi się, że nie jest on na tyle długi, żeby był naszyjnikiem. A cóż to? To jest nasz prosty, różany wisiorek, madame. Może go pani dostać wraz z łańcuszkiem, ale także można go przypiąć do ubrania. A, tak jak Karma ma tutaj taką różę, nie? Mężczyzna wyjmuje go, żeby mi go pokazać. A, jaki ładny. Śliczny. Chyba można by to też na rękę, nie? W sumie obojętne, gdzie to Karma weźmie, ważne, że to od nas, tak. Jest tak jakby ładne, ale niezbyt krzykliwe. Albo ozdobne, o. Kiedy dotykam wisiorka, czuję pod palcami jakieś kliknięcie i zdaję sobie sprawę, że można go otworzyć. O! Ach, może pani też coś zmieścić tam do środka. Jest idealne. Patrzę na cenę i widzę, że nie jest ona aż tak bardzo wygórowana. Płacę, a Waltz dorzuca parę swoich groszy. A wtedy wracamy razem do tawerny. O, jak słodko. Waltz w ogóle jest kochany. Kiedy wracamy do tawerny, idę do swojego pokoju, żeby schować wisiorek do jednej z moich szuflad, a zaraz potem schodzę na dół, żeby wykonać swoje obowiązki. Tak jak się spodziewam, Claude dzisiaj także nie schodzi. Zamknął się u siebie w pokoju. No cóż. Julien i Garland razem trenują, ponieważ Są poruszeni tym, że Karma nie chce już im pomóc. Niedobrze, moi drodzy, niedobrze. Trzeba iść do Karmy i go skopać, niech się ruszy. Pod koniec dnia śpieszę się do swojego pokoju, gdzie na małym skrawku papieru piszę parę słów, a zaraz potem chowam je do środka wisiorka. Zwykła róża mogłaby zwiędnąć, a więc ja oferuję ci tę zamiast jako wyraz mojej wdzięczności płynącej prosto z serca. O, ale mi się udało. Trzymam wisiorek delikatnie w dłoni i zaczynam iść w stronę pokoju Kloda. Aha. O, jaka ładna. Dlaczego moje serce tak szybko bije? Przecież daję mu tylko prezent. No wiesz, jak dajesz prezent mężczyźnie, który ci się podoba, to nic dziwnego, że jesteś przejęta, tak? Ale nasza Charmin tak nie bardzo ogarnia czacze pod tytułem bycie zakochaną. Zatrzymuję się przed drzwiami i pamiętam ostatni czas, kiedy byłam w jego pokoju. A no wiesz, tej gołej klaty się nie da zapomnieć, <laughs> kochana. Ambulans, tak? Trzeba było wołać. Jestem pewna, że to w porządku, jeśli po prostu tak wejdę. A pukać to ty nie umiesz, nie? Tak jak zeszłym razem. No i nie zapukała. Otwieram drzwi do pokoju Kloda i dzięki Bogu nie są one zakluczone. Wchodzę do środka. Claude siedzi nieruchomo przed lustrem, a jego ramiona opadają, kiedy patrzy na siebie, kiedy patrzy na swoje odbicie. Coś stało? <laughs> On jest bez koszulki. A tatuaż wygląda inaczej? Claude nie zauważa mnie, a ja widzę, że porusza dłonią w stronę swojego tatuaża i słyszę, jak ciężko wzdycha. No i coś się dzieje, kochani, niedobrze. Już wiadomo, że Karma jest piękna, ale też, że jest prawdopodobnie bestią. A w Pięknej Bestii, kiedy róża zaczęła więdnąć, no nie skończyło to się dobrze dla bestii, gdyby nie Bella, tak? Czy my jesteśmy Bellą? No, mam nadzieję, że gra mi tutaj nie zrobi nic złego, bo nie przeżyję tego. <laughs> Powoli zamykam drzwi za sobą. Zatrzaskują się i wtedy Karma odwraca się w moją stronę. Jako pierwsze na jego twarzy widać szok, ale zaraz potem wściekłość. Ale mamy przerąbane. Znowu. Dlaczego robisz to znowu, Charmin? I co teraz? Czy przyszłam do ciebie pogadać, czy przyszłam ci coś dać? Może nie wychodźmy od razu, że masz, proszę, to dla ciebie. Może najpierw z nim pogadajmy, bo normalnie wygląda, znaczy był przybity, tak? A, nie wiem, jak znam życie, to spieprzę. Okej, przyszłam, żeby z tobą porozmawiać. Przyszłam tutaj, żeby coś mu dać, ale także chciałam z nim porozmawiać. Nie widzieliśmy się już od jakiegoś czasu. Dlaczego?
Przyszłaś tu dlatego, że chciałaś się poskarżyć na to, że wszystko teraz musisz robić sama? Karma, zachowuj się. Nie, chciałam sprawdzić, jak się miewasz. Księżniczko, czy ty naprawdę nie rozumiesz sytuacji? Mogłaś przynajmniej zapukać. No, ona nie umie. Uuu, panie, pukać. <laughs> Gra mnie rozpieszcza, słuchajcie, gra mnie rozpieszcza. O, ale ma ramiona, no, no, no. Tu mu odsunąć grzyweczkę, tu misiu, misiu po policzku, ale dobra, skupmy się. No i oczywiście zasłonili mi tą różę i nie wiem, co tam jest. No ale dobra, pewnie kiedyś zobaczymy. Albo jak będę robić screena, to się przyjrzę. Nagle Karma jest tuż naprzeciwko mnie. Jego dłonie położone są po moich bokach, przyszpilając mnie do ściany, a dokładniej do drzwi. Oh my god, Karma, opanuj ta się. Jego twarz jest blisko, a jego wyraz twarzy jest wściekły. Nie mogę nawet myśleć o nim w taki sposób. Karma, tylko żeby do żadnych rękoczynów nie doszło, tak? Na kobietę się nie podnosi dłoń, zresztą ty to wiesz. Jedyne, co mogę zrobić, to patrzeć na niego tak bezruchomo, bez wściekłości, bez płaczu. Nie okażę ci swoich słabości. Dlaczego? Dlaczego się nie trzęsiesz? Dlaczego nie krzyczysz? Charmin, którą znam, już dawno by to zrobiła. W takim razie nie znasz mnie tak bardzo, jak myślisz. No i czego oni się kłócą? No nie kłóć ta się, ludzie, no. A ty nic o mnie nie wiesz. No jak nam nic o sobie nie mówisz, to co się dziwisz i potem na nią krzyczysz? Mam już przygotowaną ripostę, ale nagle zaprzestaję, zdając sobie sprawę, że on tak naprawdę ma rację. Prawie w ogóle go nie znam. Ja nie wiem, ale chciałabym cię poznać. Dlaczego wciąż wściubiasz nos w nie swoje sprawy? No bo jesteśmy partnerami, no dokładnie. I to jedyny powód. Tak powinno być. Przecież powinnam ci pomóc, więc dlaczego chowasz się za sekretami? Pomóc mi? Jego usta przeradzają się w grymas, a zaraz potem jego uśmiech jest sardoniczny. Claude, ja tylko chcę ci pomóc. W ciszy, która zalega pomiędzy nami, zdaję sobie sprawę, że nie mogę nic na to poradzić, ale patrzę się na tatuaż Claude'a. Ciernie zaczynają otaczać róże. To jest piękne, ale zarazem wygląda na śmiercionośne. Nie, nie, żadne śmiercionośne. Ej, ej, spokojnie, nie zabijaj to mi tam się. Kiedy patrzę na Claude'a ponownie, wygląda, jakby miał się rozpaść. Jego oczy się świecą, jakby był niemal na skraju łez.
O Boże, ciężko mi na sercu. Sekrety są sekretami i przez jakiś powód, księżniczko, powinnaś to wiedzieć. Jeżeli mógłbym o nich mówić, mówiłbym, ale nie mogę. A ty wpadasz do mojego pokoju i to wszystko staje się dla mnie jeszcze trudniejsze. Trudniejsze? Dlaczego? Księżniczko, nawet nie możesz sobie wyobrazić, jak ja się teraz czuję, no ale chciałabym, tak? A ty mi to też nie ułatwiasz. O czym on mówi? I ta kobieta. Myślałam, że byliśmy sobie przeznaczeni. A teraz jeszcze mówię o drugiej babie przy nas. No karma, kurna, człowieku. Była taka kochana, a jej uśmiech jaśniał niczym słońce. No dzięki, a nasz uśmiech jak jaśnieje? Jak supernowa? Oczy Kloda są gdzieś daleko. I dlatego nigdy więcej. Ale ty wszystko zrujnowałaś, Charmin. Ścięłaś mnie tak jak... Aha. Kładę dłonie na klatce piersiowej Karmy, przyłapując go na tym, że jest nieskupiony i zmuszam go, żeby się odsunął. Bardzo dobrze, Charmin. Nie będzie nas tak krzyczał. Nie mogę już więcej tego słuchać. Skoro wszystko zepsułam, w takim razie sobie pójdę. Możesz mieć cały świat i cały czas tylko dla siebie. W sumie i dobrze. Wiecie co, popieram Charmin. Co za dziad. Karma, ja wiem, że masz jakiś ciężki czas, no ale mógłbyś się tak nie zachowywać, chociaż no w sumie z drugiej strony też mu tak żeśmy wlazły ni z tego, ni z owego, no ale dobra, ja stoję po stronie księżniczki, koniec, kropka. <laughs> Prezent, który dla niego kupiłam, parzy mnie w dłoń i na końcu rzucam go prosto mu do stóp. Aha, no i co, i teraz ogarniesz się? Charmin, zaczekaj! No chyba trochę za późno. Ignoruję go i wybiegam z pokoju. Kiedy wracam do swojego pokoju, zamykam za sobą drzwi na klucz. Czuję, jakbym zaraz miała się rozpaść i zacząć płakać. To nawet boli, kiedy oddycham i myślę o Klodzie. O Boże, złamane serducho. Przykro mi, kochana. Jakimś cudem udaje mi się zapaść w półsen, ale sen to tylko skrawki i mija trochę czasu, zanim naprawdę mogę zasnąć. Uuu, panie, ciężko. No i jeszcze mama, kurde, dobić nas normalnie, ja nie wiem. Wstrętna czarownica. Matko, czy ty i ojciec naprawdę się kochacie? Tak jak w baśniach? Myślałam, że zakazałam ci mówić o baśniach. Czytałaś je? Nie! Matko, ja tylko usłyszałam, jak ktoś w pałacu o nich dzisiaj mówił.
W takim razie muszę znaleźć tę osobę i upewnić się, że wie, jakie są prawidłowe tematy, które można poruszać w pałacu. Ale matko, czy prawdziwa miłość brzmi tak pięknie? Czy myślisz, że ja także mogłabym się zakochać prawdziwie w księciu? No, chyba się już teraz, Charmin, zakochałaś, gdybyś była taka malutka, jakbym ci to powiedziała. Ale mamy pecha. Moja najdroższa. Prawdziwa miłość nie istnieje. Co? Ty wstrętna baba Jago, nie mów tak do małego dziecka, no wiecie co, ale... Miłość pomiędzy matką i jej dzieckiem jest najprawdziwsza. Nie może być zastąpiona przez cokolwiek innego. Mhm, jasne. I co jeszcze? Kwiaty spadają z nieba, tak? A inne rodzaje miłości są po prostu iluzją. Moja miłość do ciebie nigdy nie przeminie. Nie, moja miłość to jest to, co jedynie ty potrzebujesz. O. Rozumiesz mnie, najdroższa? Tak, matko, nie. Nie, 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 Charmin, nie daj się. Nie daj się. Rozdział 8. Zaginiony książę. No matko, to już 8. Nieźle nam idzie, kochani. A jest tylko 10. Księżniczko, utrzymaj swoją postawę. Czyżby teraz nas Jurien tutaj instruowała? Jurien ostrzega mnie, ale chyba za późno. Widzę, jak się uśmiecha, kiedy bez jakiegokolwiek wysiłku prześlizguje się przez moją obronę i dotyka mnie drewnianym mieczem w ramię. Mam cię! Znowu. Przez parę ostatnich dni ćwiczę wraz z Juriem i Garlanem, ponieważ Claude nadal nie wychodzi ze swojego pokoju. Ech. No co człowiek zrobi, nic nie zrobi. Rycerze oferują mi trening i teraz uczą mnie, jak powinnam trzymać prawidłowo miecz. To idzie powoli, ale przecież Claude mówił mi, że tak będzie. Claude sprawił, że byłam taka wściekła wtedy, a nawet nie potrafiłam dać mu poprawnie tego prezentu. I wciąż czuję się smutna z tego powodu, że to nie on mnie tutaj uczy. Dalej, księżniczko, skup się. Potrząsam głową, wyrzucając myśli i przytakuję Jurien. W porządku. Przygotowuję siebie na następne pchnięcie, ale ponownie zostaję dotknięta, tym razem w biodro. Coś nam nie idzie, kochani, no ale co, no biedna ma złamane serce, nie dziwię się. Garlan przyjmuje pałeczkę po Jurien, a my ćwiczymy jeszcze parę pchnięć.
Oni obydwoje są dobrymi nauczycielami, ale to nie jest takie same jak instrukcje Claude'a. Jego lekcje brzmiały bardziej, jakby nie były wyjęte z książki. Nie martw się, księżniczko, to zawsze idzie tak powoli. Lan także był bardzo wolny w nauce, a teraz spójrz na niego. Garlan rzuca spojrzenie na Jurien, a jego twarz staje się cała czerwona. Jurien to przezwisko. O, jesteś taki prosty do dokuczania, Lan. Uśmiecha się do niego i wybucha donośnym śmiechem spowodowanym jego rumieńcami, tak? Nasza praktyka trwa jeszcze parę minut, zanim rycerze postanawiają zebrać się na dzisiaj. Myślę, że zostanę tu jeszcze na chwilę. Ej no, Charmin, wiesz, że jesteś w lesie i jest ciemno i chcesz tu sama zostać? Serio? Żeby cię kolejny raz ktoś porwał? Może ktoś tam jest, kurna, i się patrzy i tylko na to czeka. Księżniczko, wiesz, że tu jest niebezpiecznie w nocy. Jeżeli nie wrócę za 10 minut, możesz przyjść tutaj i sprawdzić mnie. A jak cię za 10 minut nie będzie, to co? Jurien brzmi na nieprzekonaną, ale w końcu przytakuje. W porządku, ale nie daj się rozproszyć, księżniczko. No i co, zaraz ktoś przyjdzie i nam worek na głowę zarzuci? A, to się chyba niedobrze skończy, niedobrze się skończy. Patrzę, jak ta dwójka idzie z powrotem i Garlan przyciąga do siebie Jurien, łapiąc ją w pasie. O, to kiedy te dzieci? Kiedy będę ciocią? Odwracam tego wzrok, ignorując ciężkie uczucie w moim żołądku. Biedna, zazdrosna. Poćwiczę pchnięcia jeszcze parę razy. Jedyne, co słyszę na polanie, to mój ciężki oddech i wiatr huczący mi w uszach. Coś przerywa moją koncentrację. Widzę świecący się kolor gdzieś za drzewami i nagle zaprzestaję. Moje dłonie mocniej zaciskają się na mieczu. A cóż to? Patrzę na moje otoczenie i nagle zastygam, czując dłoń na moim ramieniu. Aha. I co? Zaraz będzie worek na głowę? Czuję, jak ktoś oddycha tuż przy mojej szyi. To wydaje się znajome. Czy to Claude? I co? Dotknij jego dłoń albo odwróć się w jego stronę z mieczem. Skoro to Claude, to raczej nie będziemy dotykać jego dłoni. Poza tym jeszcze nas nie przeprosił i jest chamem, i bucem, i nie wiem co tam jeszcze. A więc co, odwracamy się. Najwyżej będzie źle, no. Trudno. Jestem pewna, że rozpoznaję dłoń Claude'a, ale skoro to on, to wiem, jakby chciał, żebym się zachowała.
Uchylam się od jego dłoni i obracam się szybko, zamierzając się na niego mieczem. Końcówka dotyka go w szyję, a przez parę chwil jest zaskoczony i myślę, że wygrałam. Nawet Claude wygląda na zaskoczonego. To naprawdę on. No i wyszedłeś, tak nareszcie. Trochę ci to zabrało, nie? Karma. A zła jestem, zła jestem. Ale zaraz potem ręka Claude'a porusza się i kładzie on jedną na moim nadgarstku, a drugą na mieczu. O. Dobrze, Charmin, zauważyłaś, że możesz się obronić, ale zaraz potem straciłaś koncentrację. Claude! Claude zabiera dłonie, pozwalając mi opuścić miecz. O, teraz padaj na kolana i to już. Przepraszam, Charmin. Czuję, jak oddech więźnie mi w gardle, kiedy Claude podaje mi w ręce mój podarunek. Czuję, jak moje policzki robią się czerwone. Ej, no nie oddawaj nam tego, my tego nie chcemy, to jest dla ciebie. Przez przypadek zostawiłaś tę piękną rzecz w moim pokoju, kiedy ja... No cóż, wróciłem, przyszedłem tutaj, żeby ci to oddać. Oddać mi? Tak. Zostawiłaś to w moim pokoju i pomyślałam, że jedyne, co będzie odpowiednie, to to, kiedy ci to oddam. Czy on naprawdę myśli, że ja zostawiłam tam to przez przypadek? Dlaczego miałabym to zostawić w twoim pokoju przez przypadek? Przepraszam, kupiłam to dla ciebie i chciałam ci to dać, ale zachowywałeś się tak dziwnie i... Oczy Claude'a rozwierają się, a zaskoczenie występuje na jego twarzy. Charmin, kupiłaś to dla mnie? Dlaczego wydaje się taki zszokowany? Claude wpatruje się we mnie z podziwem przez parę chwil. Jego oczy schodzą w dół na ten naszyjnik. <laughs> Śledzi palcami tą delikatną strukturę, a jego, tak oczywiście zawsze zapominam, brwi powoli podnoszą się do góry. To podziękowanie za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Charmin, to jest piękne. Pozwala, żeby łańcuszek przepłynął przez jego palce i zaraz potem ponownie patrzy na wisiorek z adoracją. Czuję, jak moje serce bije coraz szybciej, kiedy zwraca się do mnie, uśmiechając się pięknie.
Ej, co tu tak blisko, co się stało? <laughs> Pochyla się nade mną i mój oddech więźnie mi w gardle, kiedy jego dłoń zbliża się do mojego naszyjnika. On stoi tak blisko. A, jakie piękne rumieńce. No, mamy już dwa T. A ty na mnie, to było takie, jak on nam to powiedział, że to takie, brawo. A teraz? Teraz? A? Jesteś naprawdę dobrą osobą, Charmin. I masz już swój drugi dobry uczynek. Myślę, że powinienem ci teraz pogratulować. Czy chciałabyś cokolwiek, co mógłbym ci dać? Patrzę na niego i widzę, że uśmiech Kloda nie sięga jego oczu. On wciąż wygląda na smutnego. Czuję, jakbym miała tyle rzeczy, o które chciałabym poprosić Kloda. Ale nie chcę prosić go o coś, co może go zasmucić. Chcę, żebyś mnie przytulił, albo chcę, żebyś się uśmiechnął. Ja jestem samolubna i chcę, żeby mnie przytulił. Ale słuchajcie, boję się, że będzie tutaj ilustracja, a nie chcę dwóch ilustracji na jednym odcinku. A więc moment, w którym karma nas przytuli, będzie w przyszłym odcinku. <laughs> Przepraszam was wszystkich. No ale nic, no czasem trzeba skończyć. Słuchajcie, trzymajcie się, trzymajcie za mnie kciuki, żeby moje zdrówko było wszystko w porządku. No nic, widzimy się, słuchajcie, w przyszłym. Trzymajcie się, pa pa!